Fron, Fortnite'owy twórca z dużym potencjałem, którego filmy przez kilka ostatnich lat przeszły ogromny progres pod względem jakości. Często nazywany też zastępcą Ernesta. Przeżył wiele wzlotów i upadków, stoi na drodze pełnej możliwości, dzięki którym ma okazję spróbować i zrobić coś wielkiego. Jednak cały czas go coś trzyma. Jak to wszystko się zaczęło? W dwa tysiące piętnastym roku młody Fron zobaczył na YouTubie vlogi. Wtedy popularna była taka luźna forma pokazywania swojego życia, co bardzo mu się spodobało. Już po niedługim czasie spróbował on nagrać swoje własne vlogi z różnych momentów, które nie miały większego sensu i żadnego montażu. W następnych latach próbował już tworzyć filmy z gier, najpierw nagrywając ekran komputera telefonem. No kto tak nigdy nie robił? Na początku były to gry przeglądarkowe, Minecraft, aż w końcu trafiło na G T A pięć na konsoli, gdzie nauczył się już poprawnie nagrywać ekran. Zaczęło się od fabuły, potem trochę G T A Online. Fron wtedy często prowadził dość długie streamy, których dosłownie nikt nie oglądał. Czasem wpadali tam może koledzy z klasy. Wtedy wiedział o Fortnite, ale ta gra wcale mu się nie podobała. Miał nawet znajomego, który grając w G T A zachęcał go do grania w Fortnite. Jednak Fron na długo pozostawał nieugięty. W piątym sezonie rozdziału pierwszego rozegrał parę gier, ale bardziej przekonał się do Fortnite dopiero w ósmym sezonie. Od tamtego czasu grał w niego codziennie i przez długi czas to była jego jedyna gra. Wraz z tym oczywiście pojawiły się też pierwsze filmy, na początku jakieś klipy bez głosu, kilka challenge'y, a z czasem nawet newsy.
Ja jestem Fron i w tym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę, co tutaj się dzieje właśnie na Megamarkecie, yy, o co chodzi z tą wyrwą i tym generatorem tutaj wyrwy, yy, oraz powiemy sobie, co mogłoby poprawić yy, Fortnite'a, ponieważ yy, sezon dziesiąty mógłby być nawet najlepszym sezonem, gdyby nie na przykład roboty, które są aktualnie na mapie, czy też Combat Shotgun.
Pomysł na newsy z Fortnite wziął się od Ernesta, ale formę tego typu opowiadania Fron już lubił od wczesnego dzieciństwa. Na początku w dwa tysiące dziewiętnastym roku były to pojedyncze newsy, a kanał Frona nie zyskiwał absolutnie żadnej popularności. Dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego, gdy Fortnite przeżywał swój tak zwany drugi prime, a w Polsce rozpoczęły się zdalne lekcje, Fron zaczął wstawiać więcej filmów. Dobrze wykorzystał moment, bo interesowało się nim naprawdę mnóstwo osób, a on wstawiał ich omówienia już po paru godzinach. Dzięki temu te filmy się zaczęły powoli wybijać. Fron miał wtedy około trzydzieści subów, a jego film już po paru godzinach miał już ponad sto pięćdziesiąt wyświetleń. Gdy to zobaczył, był nieźle zaskoczony, a jeszcze bardziej się zdziwił, gdy kolejnego dnia film dobił aż tysiąc wyświetleń. Podobnie było też z kolejnymi i Fron sukcesywnie zdobywał nowych widzów.
Pokażę wam zmiany w rozgrywce i plikach gry w Fortnite Battle Royale po update'cie dwanaście dwadzieścia. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, ponieważ zwiększa to zasięgi i więcej osób oglądnie ten materiał. Pierwszą zmianą i zdecydowanie najważniejszą są helikoptery. Większość graczy czekała na nie, ponieważ jeden z takich znajdował się na zwiastunie tego właśnie sezonu.
Z tego co nam wiadomo, w jednym helikopterze mogą siedzieć cztery osoby, jedna steruje, a trzy pozostałe mogą strzelać. Pojawiają się one na lądowiskach i jedno takie znajduje się na przyjemnym parku i od dzisiaj mniej więcej na środku tej miejscówki jest ogromna dziura prowadząca oprócz lądowiska również do podziemnej bazy mroku. W grze o godzinie ósmej rano rozpoczęła się przerwa techniczna, wraz z którą została wprowadzona aktualizacja dwanaście kropka trzydzieści. Jest to jedna z większych aktualizacji w sezonie. Ale zanim zaczniemy, to w najbliższym czasie mam w planach trochę urozmaicić mój content i jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, ponieważ osiemdziesiąt sześć procent osób tego nie robi. Do pobrania na P C tak było około półtorej gigabajta, a na PlayStation i Xboxie około dwa i pół gigabajta. Na początek zacznijmy od zmian w trybie kreatywnym. Rozszerzono galerię z drzwiami, naprawiono wiele błędów i to w sumie tyle. Jeżeli chodzi o ratowanie świata, to piątego kwietnia wracają lochy, zwiększono pojemność lam i zmieniono wiele broni. A teraz najważniejsze, czyli zmiany w trybie Battle Royale. Jak pewnie większość z was wie, w piątek wejdą wyzwania, za które będzie można odblokować Deadpoola. I prawdopodobnie w ten dzień, według plików gry, właśnie Deadpool przejmie jacht. Pierwszą, najważniejszą zmianą, jaka ma się wydarzyć, jest to, że jacht popłynie trochę na południe, ale w sumie niewiele. Do tego zostanie przemalowany w czerwone kolory, czyli oczywiście kolory Deadpoola. A sam Deadpool powiesi swoją maskę na głowie Midasa. I w ten sposób powstanie osobny styl do właśnie skina Deadpoola. I obstawiam, że dodatkowy styl do Deadpoola będzie można odblokować za całkowicie nowe wyzwania lub kolejne tygodnie z wyzwań pokoju Deadpoola. Raczej nie w sklepie. Do gry zostaną również dodane podwójne pistolety Deadpoola. Na pewno będą się trochę różnić od swoich poprzedników, które były już kiedyś w grze, a ich klasa będzie mityczna, bo prawdopodobnie będą wypadały po zabiciu nowego bossa Deadpoola na jachcie. Wracam do was z kolejnymi nowościami. Tym razem nie będzie to aktualizacja, tylko w większości przecieki z plików gry, a dokładniej tajemniczy pokój Midasa, prawdopodobnie rozwiązana zagadka z tajemniczymi bunkrami obok agencji oraz końcowy event tego sezonu i na koniec mały bonus. Ale nie tak szybko, bo zanim jeszcze zaczniemy, to jeżeli ten film wam się podoba, to koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, by być na bieżąco, oraz łapkę w górę. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo pomaga mi i bardzo motywuje. A pamiętajcie, że na sto subów specjal. Dodatkowo wbijajcie jeszcze na Discorda, link w opisie i po tym długim wstępie zaczynamy ten odcinek. Dwa dni temu jeden z likerów SpeedIcy odkrył pokój Midasa, który gracze zobaczą za dwa tygodnie, gdy wejdą jego wyzwania. Po wejściu pierwszy raz do tego pokoju włączy się nam animacja, na której Midas dotknie hełm Czarnego Rycerza i oczywiście zamieni go w złoto. Następnie powiesi go obok swojej kolekcji innych złotych hełmów i smutno odejdzie.
To pewnie większość z Was już wie, ale jest też kilka bardziej utajnionych rzeczy. W tym pokoju jest również wejście do drugiego pomieszczenia, w którym znajduje się coś. I prawdopodobnie jest to jakieś urządzenie, które chyba ma na celu coś zniszczyć. Czyżby Midas chciał zniszczyć mrok? Daj znać w komentarzu, co o tym uważasz. Jeżeli chodzi o jak Deadpoola, to przecież nadal są tam pomagierze ducha, więc raczej Deadpool też jest po ich stronie.
O ósmej rano wraz z przerwą techniczną wprowadzono nową aktualizację dwanaście kropka pięćdziesiąt. U mnie ważyła nieco ponad dwa i pół gigabajta, ale zanim jeszcze zaczniemy, to jeżeli moje filmy Wam się spodobają, bardzo miło by mi było, jakbyście zostawili subskrypcję, najlepiej z dzwonkiem, by otrzymywać powiadomienia oraz like, a mówię o tym tylko i wyłącznie dlatego, że aż osiemdziesiąt siedem procent osób oglądających moje filmy tego nie robi. Z góry dziękuję, a teraz zaczynajmy. Na początek dosyć ciekawa informacja. W Fortnite został zorganizowany konkurs. Polega on na tym, aby namalować swoje graffiti inspirowane frakcjami ducha lub mroku. Jeżeli wykonacie już swoją pracę, możecie wstawić ją na Instagrama lub Twittera z hashtagiem Fortnite Spray Contest. Warto wziąć w tym udział, bo jeżeli twórcom gry spodoba się twoja praca, mogą dodać ją do gry. Ale aby wygrać, musicie wysłać taką pracę do trzeciego maja na swoje social media i w dodatku mieć ukończone trzynaście lat. I wiem, że nie zostało to wprowadzone w dzisiejszej aktualizacji, ale mało kto o tym wie, więc wspominam. A na ekranie widzicie teraz przykładową pracę. Nie no, a tak na serio to wielkimi krokami zbliżamy się do kolejnego celu, czyli trzystu subów. Mam nadzieję, że pomożecie mi to wbić w tym momencie, subskrybując kanał z dzwonkiem, ponieważ aż osiemdziesiąt procent osób tego nie robi. Dodatkowo mam dla Was konkurs na karnet bojowy, skina ze sklepu lub po prostu kod PaySafeCard o wartości czterdziestu złotych, czyli po prostu tysiąca dolców. Aby wziąć udział, musicie zasubskrybować kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, w którym musi być napisany wasz nick z Epic Games. Życzę Wam wszystkim powodzenia, a teraz zaczynajmy. A, i co do tej legendy, to już z niej spadłem, także proszę o internetowy znicz w komentarzu. Siemano moi drodzy, jestem Fron. W tym filmie dowiecie się o tym, co zmieniono w dzisiejszej aktualizacji ponumerowanej jako dwanaście kropka sześćdziesiąt, która u mnie na konsoli ważyła nieco ponad dwa gigabajty, a na P C oczywiście jak zawsze o połowę mniej. I weszło ona podczas porannej przerwy technicznej. Chciałem tylko dopowiedzieć na początku, że to nie będą wszystkie zmiany w tej aktualizacji i jeżeli czegoś nie dopowiem, albo, albo po prostu nie powiem o tym jakby jakoś bardzo dużo, to po prostu pojawi się to w następnym filmiku o sekretach tej aktualizacji, który na kanale będzie dzisiaj wieczorem lub najpóźniej jutro rano. Zacznijmy od zmian dotyczących eventu Doomsday. Zapowiadane już ponad miesiąc temu kable pojawiły się w lobby.
To oznacza, że nie pozostało już wiele czasu do tego wydarzenia. Większym dowodem na to jest to, że do plików gry dodano też odliczanie i kilka innych plików eventowych, które noszą nazwę Fritter. Nie widać tam na razie zbyt wiele, ale pewnie za kilka godzin dowiemy się o tym coś więcej, także możecie kliknąć w dzwoneczek, by nie przegapić kolejnego odcinka. Jak już jesteśmy w lobby, to do szafki wrócił kilof ze Star Warsów, przez który nie było słychać, jak chodziliśmy, oraz lotnia z Marvela, smokorożec, dzięki której byliśmy w sumie niemożliwi do trafienia, bo miała ona bardzo skomplikowaną animację. Będzie można go zwrócić bez użycia tokenu zwrotu, ale spokojnie. Czas macie aż do dziewiętnastego czerwca, więc możecie zagrać i sprawdzić, czy ta lotnia dalej Wam się podoba. Poza tym również w lobby zmieniono wygląd wyboru trybu i dodano nowe opcje do trybu imprezy. Można ją teraz dostosować podobnie jak aktualne laboratorium bojowe, ale jest troszeczkę bardziej rozbudowane. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak szybko wbić setny poziom lub po prostu jak szybko wbijać levele, ale jeszcze zanim to, to pamiętajcie, aby subskrybować kanał z dzwonkiem, bo lecimy po tysiąc do końca roku, a aż siedemdziesiąt procent osób oglądających nie subskrybuje. Zostawcie też łapkę w górę, a dzięki temu film będzie lepiej pozycjonowany. A więc od zawsze w grze co tydzień pojawiają się dosyć proste wyzwania, do których swoją drogą na kanał latują poradniki i do dzisiejszych już wyleciał, polecam zobaczyć. I za nie właśnie otrzymujemy najwięcej expa. Ale jest ich troszeczkę dosyć mało, bo występuje ich około siedem co tydzień. Od sezonu pierwszego, rozdział drugiego, grając na mapie możemy zbierać różne monety, począwszy od zielonych, które w tym sezonie dają po pięć tysięcy expa, do złotych, które dają go bardzo, bardzo dużo i ich lokacje też zmieniają się co tydzień. Również od pierwszego sezonu w grze obowiązywały medale, za odpowiednią ilość fragów, miejsce i tak dalej, i też się one resetowały, ale już codziennie o piętnastej. W tym sezonie zostało wprowadzone coś zupełnie innego, czyli karty medali. Obowiązują one przez cały sezon, czyli nie resetują się w ogóle. Ich spis znajduje się w zakładce karnetu bojowego, ale w zależności od tego, ile graliście, tyle tych kart macie. Na kartach znajdują się na pola z na przykład likwidacji z pistoletu jeden na dziesięć. I oznacza to, że gdy zrobimy dziesięć fragów, jedno pole się zapełni, a my otrzymamy aż czternaście tysięcy expa. Tych medali jest wiele, począwszy od podziękuj kierowcy busa, kończąc na zlikwiduj kilka tysięcy przeciwników.
W międzyczasie zaczął też streamować. Na pierwszych live'ach zazwyczaj było paru widzów, ale to i tak nieźle jak na początek. Przez wakacje dwa tysiące dwudziestego Fron zaczął organizować customy, top modele i chowane, które w tamtym czasie były bardzo popularne. Jego streamy, na których organizował te zabawy, oglądało często około dwudziestu do trzydziestu osób, Tak dobił pierwsze tysiąc subów. Niestety jednak wraz z zakończeniem wakacji dwa tysiące dwudziestego roku popularność spadła, a wraz z tym również regularność streamów i filmów przez szkołę. Filmy nie pojawiały się tak szybko po aktualizacjach, więc nie były też tak chętnie oglądane. Popularność powróciła wraz z powrotem zdalnych lekcji. Fron wtedy znowu robił codziennie customy oraz filmy z aktualizacji i wyzwań, które dobijały nawet pięć tysięcy wyświetleń. Niestety jednak wraz z początkiem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Fron przestał nagrywać, długo nic nie wrzucał, praktycznie nic. Wrócił dopiero w lipcu wraz z filmem Co się stało z Ernestem, gdzie próbował rozwiązać zagadkę, dlaczego Ernest przestał nagrywać. Ten film dobił aż sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
Z pewnością go kojarzycie. Niestety ponad trzy miesiące temu przestał on tworzyć filmy, a od ponad miesiąca nie daje kompletnie żadnego znaku życia. Ale na jego kilku ostatnich live'ach przekazał on informacje na temat jego przerwy, które po złożeniu się w całość okazały się być kluczowe. Dzięki temu w tym filmie będę wam w stanie odpowiedzieć na pytania, czy Ernest żyje, dlaczego nie nagrywa, kiedy jego przerwa się zakończy i dlaczego Ernest nie odpowiedział jeszcze na te pytania. Zanim jeszcze przejdziemy dalej, to chciałbym wam rozjaśnić pewną kwestię, czyli po co w ogóle nagrałem ten film. Nie jest on stworzony ani w celach zarobku, ani w celach zwiększenia zasięgów. Reklamy są na nim wyłączone i nie zamierzam wspominać o żadnych subskrypcjach, łapkach czy moich social mediach. Po prostu od dłuższego czasu jestem fanem Ernesta oraz jego wspierającym, dlatego naturalnie śledzę całą tą sytuację z jego przerwą i wiem, że większość moich subskrybentów to również widzowie Ernesta, więc chcę wam to szybko wyjaśnić i przy okazji może odciążyć trochę moderatorów na serwerze Lamy Ernesta, którzy ciągle muszą odpowiadać na pytania, co z Ernestem, kiedy wróci i tak dalej. Okej, a więc Ernest nagrywał już od ponad trzech lat i zawsze publikował filmy bardzo regularnie, ponieważ nowości w Fortnite było bardzo dużo. Czasami filmy były kilka dni pod rząd codziennie, albo nawet dwa razy w ciągu jednego dnia, a jego najdłuższe przerwy trwały maksymalnie do dwóch tygodni, ale z tego co kojarzę, to zdarzały się one bardzo rzadko. Tym razem sprawa wygląda jednak nieco inaczej, ponieważ ostatni film Ernesta pojawił się aż trzy miesiące temu, a od jego ostatniego streama minęło już około półtora miesiąca.
Jak już mówiłem, Fron od początku inspirował się Ernestem, jego styl był do niego bardzo podobny i gdy Ernest zniknął, a Fron znowu częściej nagrywał newsy, ludzie zaczęli go nazywać zastępcą Ernesta, dzięki temu zyskał trochę popularności i dobił do pięciu tysięcy subów. Tamte wakacje były jego prawdziwym pikiem popularności. Na streamie z przybycia Supermana do Fortnite oglądało go aż czterysta pięćdziesiąt osób w jednym momencie, a na live z eventu około dwieście. Fron wstawiał wtedy parę razy kilkusekundowe filmiki z eventów kostek, które dobijały nawet do dziesięciu tysięcy wyświetleń.
Niestety jednak znowu przestał nagrywać regularnie. Od tamtego momentu w kolejnych latach wstawiał raz na jakiś czas krótkie filmiki z omówieniami, choć nie były one systematyczne i miały też mniej wyświetleń, już jedynie kilkaset.
Ekipakę oraz prawdopodobnie pierwszy skin z karnetu z sezonu pierwszego rozdziału czwartego. Oto nowy skin z ekipy Fortnite. Johnny Czerwona dołącza do grudniowej ekipaki, a do tego jeszcze zbierak, kilof i ekran wczytywania. Cały zestaw zostanie przydzielony posiadaczom subskrypcji ekipy Fortnite pierwszego grudnia o pierwszej czasu polskiego. Co ciekawe, już niedługo zostanie dodany jej nowy styl, a oprócz tego Fortnite dał znać, że już wkrótce poznacie kolejnego członka klubu wysokiego ryzyka. Naprawdę wkrótce. Z ekranu wczytywania możemy się domyślić, że chodzi o którąś z tych postaci albo nawet obydwie. Te skiny pojawiły się już jakiś czas temu w ankietach, więc wiemy, jak dokładnie będą wyglądać i gracze spekulują, że mogą się one pojawić w nadchodzącym karnecie bojowym. Jeśli chodzi o resztę karnetu, to liczę też na jakieś skiny zimowe i świąteczne. Może pojawić się też ta oto postać, która wygląda na mocno związaną z punktem zerowym, albo nicość, która nie wiadomo jeszcze jak wygląda, ale podejrzewam, że jest to jedna z tych dwóch postaci. Teraz przejdźmy do nadchodzącego eventu. Pewnie już wiecie, że odbędzie się on trzeciego grudnia o dwudziestej drugiej. Pierwszy nowy mini zwiastun jest od Donalda Mustarda. Kilka dni temu zmienił swoją lokalizację z rzeczywistości zerowej na rzeczywistość sto pięćdziesiąt trzy. Początkowo myślałem, że może to być numer nowej rzeczywistości, w której znajdzie się wyspa rozdziału czwartego. Jednak dwa dni później ponownie zmienił swoją lokalizację, tym razem na rzeczywistość sześćset dwa, więc teraz myślę, że będą to po prostu rzeczywistości, które odwiedzimy na evencie, kiedy rzeczywistość zerowa, czyli obecna wyspa Fortnite, ulegnie zniszczeniu. Kolejne zapowiedzi pojawiły się na TikToku Fortnite, gdzie dwa ostatnie filmiki mają w opisie hashtag Fortnite Fracture, czyli angielską nazwę nadchodzącego eventu. Na pierwszym widzimy Jonesiego pierwszego i Jonesiego Mroku. Ten drugi pojawi się już raz przy końcu rozdziału, dokładnie przy końcu rozdziału drugiego, kiedy to zapowiedział, że przed nami są dwie drogi: poświęcenia i utraty, albo całkowitej zagłady. Myślę, że koniec rozdziału drugiego to mogła być droga poświęcenia i utraty. Ale teraz na koniec rozdziału trzeciego czeka nas całkowita zagłada. Na drugim TikToku widzimy wyścig Julki i Ciacha, ale w pewnym momencie zatrzymują się i zwrócili na coś uwagę. Nie wiadomo na co dokładnie, ale można podejrzewać, że chodzi o event, czyli atak na punkt zerowy. Następny zwiastun pojawił się na Twitterze Fortnite i widzimy na nim Ciacha, lecącego prawdopodobnie gdzieś w kosmosie. Opis tego zdjęcia to ach, ta słodko-gorzka sensacja świata rozpadającego się u twoich stóp. Moim zdaniem Ciacho nie odegra jakiejś ważnej roli na evencie, tylko symbolizuje po prostu pętlarza i fajnie pasowało do tego opisu. Wydaje mi się, że nie jest to taki specjalnie przygotowany render jak zwykle na takich zapowiedziach, tylko urywek z gry, z samego eventu. Co jeśli tym razem nie będziemy widzieli wody ani czarnej dziury, tylko naszą postać lecącą w kosmosie, aż w końcu dolecimy do nowej wyspy.
Wszystkie filmy, które dotychczas omówiłem, powstawały od A do Z na konsoli. Dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Fron w końcu kupił sobie nowy komputer, na którym mógł robić lepsze filmy.
Od samego początku można było zaobserwować ogromny progres w jakości, co zaowocowało też ogromnym wzrostem wyświetleń. Fron zaczął też streamować raz na jakiś czas i budować niewielką, ale zgraną społeczność na YouTubie i Discordzie. Zebrał tam nie tylko widzów, ale też również paru innych twórców newsowych, z którymi do teraz współpracuje. Teraz Fron robi już naprawdę niezłe filmy, jednak niestety dalej robi je dość rzadko. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zaczął nagrywać też trochę shortsów, które dobijają nawet do dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, dzięki czemu ma już osiem tysięcy subów. W te wakacje odbyła się też wielka drama z Kopczykiem. To YouTube'owy kolega Frona, który jest jednym z twórców z Discorda. Powstały filmy z mniej i bardziej absurdalnymi argumentami, na przykład o tym, że Fron został wyhodowany w laboratorium Ernesta i jest jego klonem.
Włożyłem swojego nosa tu i tam i dzięki moim kontaktom dowiedziałem się, że Fron został wyhodowany w laboratorium Ernesta.
Powstał nawet diss, którego refren nieźle wpada w ucho.
Ej Fron, ty jesteś zwykłym łakiem. Nie żaden niedźwiedź, tylko zwykły miś puchatek. Wjeżdżasz na ziomami, więc odpowiemy trackiem. Mam mnóstwo marzeń, że już cię nie zobaczę. Ej Fron, ty jesteś zwykłym łakiem. Nie żaden niedźwiedź, tylko zwykły miś puchatek. Wjeżdżasz na ziomami, więc odpowiemy trackiem. Mam mnóstwo marzeń, że już cię nie zobaczę.
Wszystko na szczęście zakończyło się dobrze i okazało się tylko zabawą, ale bardzo zaangażowało ich społeczność. Kanał Frona, nie licząc regularności, trzyma się bardzo nieźle, jednak raz na jakiś czas wspomina on, że cały czas czuje się trochę niespełniony. Bardzo chciałby nagrywać newsy i też trochę innych rzeczy, ale nie do końca mu to wychodzi. Zobaczymy, co szykuje i przyniesie przyszłość. Pozostaje nam tylko czekać.